Na grzyby. Taram, taram, taram. Na grzyby, a nie. To chyba szło na ryby, a nie na grzyby. <laughs> Ale pogoda istnie grzybowa. A mamy dwudziestego drugiego, dwudziesty drugi dzień października. I co? Jadę na spotkanie, zakończenie sezonu. Runda na zakończenie sezonu. Liczba osób, które zadeklarowało chęć przyjazdu tej rundki, to blisko dziewięćdziesiąt. Światła. Ech, co za dzban. E, blisko dziewięćdziesiąt, e, bo to wydarzenie na Facebooku. To dziewięćdziesiąt to tak naprawdę dwadzieścia chyba siedem osób, które no, zaznaczyło, że weźmie udział, a reszta, że jest zainteresowana, no czyli tak raczej ci, którzy chcieliby przyjechać, to było ich powiedzmy, że z czterdzieści, no bo tak może część to po prostu tak z-, zaznaczyła, bo z, no po prostu z sympatii czystej. Natomiast reszta pewnie yy, stwierdziła, że nie będzie zaznaczać biorę udział, bo jak będzie syf pogoda, no to po prostu się nie będę tłumaczył. Zresztą nie trzeba się tłumaczyć, bo to całkowicie otwarta impreza, nikogo do niczego nie zmusza, ani nie zobowiązuje. No i tyle, no i pewnie tak się to skończy, że sobie pojeździmy chwilę i wypijemy kawkę, zrobimy stówkę i zakończymy sezon. Rafał, czekaj, czekaj. Za mało powietrza. <laughs> Czekaj, jeszcze tu sprawdzę. Za mało! <laughs>
Bije koło!
No, w końcu, w końcu się trochę pobrudzi ten twój motocykl.
Twardziele na taką pogodę.
Sami twardziele. Pierwsze miejsce, gdzie teraz na siebie czekamy, to ta stacja za kilometr, bo tu wszyscy nie wyjadą na raz, to jest oczywiste.
Dobra.
I jedziemy do Pobiednic przez Tuczny, no tam na stację, nie? Szyba ci zaparowała w okularach.
Wiem, muszę szybko jechać.
Musisz zapierdalać, bo inaczej to...
Bo wiesz, motocykle nie są po to, żeby wolno jeździć, motocykle są po to, żeby zapierdalać.
Doliczyłem się dwudziestu motocykli, albo nawet i więcej, bo tak się pochowały. Ostatnie, nie, cztery dojechały, jak było osiemnaście. No dwadzieścia dwa chyba są motocykle.
Ładne rzeczy. Skąd to takie brzydkie rzeczy masz? Jakiejś lepszej firmy nie było?
Nie, to jest okej, tylko, tylko ta folia pod rękawami się zużywa szybko, znaczy pęka, wiesz? Następną, którą kupię, to będzie z polecenia, to będzie chyba Scott.
A, te sko- w ogóle Scotta się zastanawiam nad tą marką. Ale ten, to ja ci powiem, że ja mam te speedowskie.
Tak, speedowskie też są. I fajne jest, Dainese też ma fajne, taki model.
Tylko że ja mam speedowskie, wiesz jakie? Te dokładane. W sensie nie, że kupiono osobno, tylko w jednym zestawie miałem takie fajne zewnętrzno-wewnętrzne. I to sobie dojebałem, nie?
No, no.
Cześć, Sławek.
Maciej.
Teraz mam okazję zobaczyć faktycznie, jakiego ty jesteś wzrostu, bo w T V tego nie widać.
On oszukuje, on ma...
To, że mówisz, to jest...
Ty. On ma... On, on ma szpilki jak ten, on ma szpilki jak Prince.
Metr pięćdziesiąt.
<laughs> Świętej pamięci. Ja się tutaj nie pierdolę, ja wyjeżdżam po włosku. Ha! Dobra, i pierwszy postój tutaj, żeby się ludzie nie stresowali, bo jest nas za dużo, żeby jechać taką jedną paczką tymi głównymi drogami. To jedziemy na stację, która jest tutaj opodal, kilometr mniej więcej, bo potem będę zmieniał kierunek w lewo na światłach, więc tam będę no, miał wszystkich na oku, będą widzieli, gdzie skręcam. To jedna robota mniej. Ale jestem naprawdę pod wrażeniem ilości osób, które przyjechały, bo nie spodziewałem się, że aż tyle osób przyjedzie. W taką pogodę oczywiście, bo wygląda na to, że gdyby była lepsza pogoda, to byłoby nas dwa razy tyle, a to już by się zrobił <laughs> naprawdę zlot. Patrzcie, jaka ekipa. Petit chyba był ostatni. Tak.
Nie do wiary, że się na pasie nie zmieścimy.
No.
A ja to już powinna być zgłoszona impreza w ogóle.
No ale ja was nie znam. Żeście się przyczepili.
Wiedziałem, że tam chodzi.
Przyczepiliście się do mnie i co ja mam za to? <laughs> Co ja, co ja za to mogę, że się przyczepiliście? <laughs>
Jeszcze hałasuje tak.
No.
Pętla nas nie wyczuwa.
Ale mi gorąco teraz w tej kurtce, kurde. Daj, zapali się to światło, czy nie? Chyba. Za mało motocykli stoi na tym pasie, żeby pętla wy, wyczuła.
No co jest, kurde, z tymi światłami? Może teraz? Najlepsze jest to, że lewoskręt z drugiej strony cały czas skręca, a my nie. Ile już tu minut stoimy? No szlak mnie zaraz trafi z tym światłem.
Po bokach pętli jeszcze godzinę będziemy tu stali, bo my stoimy po obu bokach pętli.
Nie, to nie ma znaczenia.
Jedziemy?
Tam... Trudno. Do jutra byśmy tu stali. Trochę nam się pogoda <laughs> skomplikowała. Jakby. Ale jest ciepło. Ile stopni pokazuje? piętnaście, kurde. Uwaga na grzybiarzy tylko. Ale mgła jest dość spora tutaj jeszcze. Zobaczymy, może w stronę Gniezna jak dojedziemy. Wyjedziemy tu z lasów, to może się pogoda poprawi. A co tu się stanęło? No dobrze, ale to pogadać co można na poboczu, na chodniczku, zjechać, a nie tu kurde. Na środku. No jedź, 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 kurwa. Milion motocykli tu jedzie, człowieku. A jakieś dziękuję? Nawet się nie oglądam za siebie, czy wszyscy jadą, bo to <laughs> nic to nie zmieni, i tak nie wiem, kto jest ostatni. <laughs> Jaki głupi dziadek. <laughs> Wypuściłem go przed chwilą, żeby jechał przed nami, bo będzie miał problem potem z włączeniem się do ruchu z tego parkingu. On sobie pojechał przez kuźwa. <laughs> Także stoi teraz i czeka. No co ja poradzę na to? No naprawdę chciałem dobrze, ale no wszystkich zadowolić nie można.
Dobra, muszę sprawdzić, czy wszyscy są. Woda siku, jedziemy dalej. Woda siku, jedziemy dalej.
Ej, o ile dobrze policzyłem, to jest równo dwadzieścia masz.
A to mi wyszło dwadzieścia dwa, ale to mogłem się nie doliczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Masz rację.
To ja jestem najgłośniejszy.
O, tak, właśnie mam nadzieję, że to nie jest tak bardzo wkurzające, jak może być.
<laughs> Wygrywasz głośni, tym, głośnością. Je, jest, nie? Zost... <laughs>
Ale
Mi strasznie hałas przeszkadza.
Właśnie tak jechałem za tą ze dwa motocykle i mówię, ale drze ryja.
no, no życie.
Zajebiście z ryja, nie?
No, <laughs> właśnie dlatego nie jeżdżę w grupach, bo nie chcę ludziom.
A ty w ogóle taki jesteś, widzę.
Nie, no,
Taki letni jesteś.
No fakt jest.
Jesienno, jesienno, nie zimowo.
nie, no, znaczy ten komplecik zostawiłem na razie i tyle.
Jesienne zakończenie, tak.
To nie jest rozpoczęcie?
O, jaki brudny.
Ojej.
Ojej, ojej, jaki brudny.
A wczoraj go przetarłem.
Ale to teraz można kutasiki rysować na szybie przynajmniej.
Ale pierwszy przejazd, bo u mnie na wiosce robią analizę, nie? I jest, wiesz, wszystko odkryte, nie?
A, też takie...
Tylko przejechałem. No dobra.
No, ale tam było ładnie roz, roz ten, nie? Jak tam, mistrzu?
Czemu nie masz koszy, koszyka na grzyby? Podobno grzyby miał być.
No kurde, wiesz co, tu wystarczy tylko wyjdziesz i kosą, z, nie? Grzybki. Teraz, teraz kierunek Gniezno, publiczny, prywatny tor. Kierunek Gniezno, najpierw Kociołkowa Górka. Wszyscy wiedzą, gdzie jest. Ty też wiesz, nie? Więc...
Wszystko wiem, ale jakoś dzisiaj, dzisiaj nie będę jechał przodem, bo...
Nie ma.
Jak wbijam dwójkę i koło się blokuje, wiesz, mi się to, wiesz, masakra, były. Boję się. A to mi się rzadko zdarza.
Ty i strach to są dwie różne rzeczy, nie? No i niestety zaczyna padać. To będzie taki przejazd paradny na tej drodze. Kurde, coś tu jechało i paliwo gubiło. Ja pierdzielę, no przecież naprawdę ta droga jest tak eksploatowana przez duże auta, w... mimo że nie powinny tu wjeżdżać i jeszcze takie rzeczy, nie? Więc to, to jest... Ta, tą drogą trzeba się teraz cieszyć, bo ona za dwa lata będzie wyglądała jak większość, czyli pozarywane pobocza. Szlak by trafił tych ludzi, naprawdę. Jest zakaz dla tonażu, to nie. On tylko przejeżdża. To, to tylko on. A takich pojedynczych jak on jest dziennie sto.
Trochę tych motocykli jedzie. Dobra, ostatni biały kask, a nie wiem, czy jeszcze Petit tam z Bartkiem na końcu nie, nie zostali. Bo się ubierali na stacji. Dobra, jedziemy dalej. Wiedzą, gdzie jechać. Przez to, że jest taka pogoda, jak widać, to w pewnym sensie jest nawet troszkę bezpieczniej, bo dużo ludzi się boi jeździć w deszczu i jadą bardzo zachowawczo. No oczywiście można też zrobić błąd, gdzieś coś, ale wbrew pozorom jest bezpieczniej, jak się, jak są trudniejsze warunki. Natomiast jak jest pięknie, słonecznie, to każdy odwija, tu coś wyprzedzają, a tutaj grzecznie, z pokorą, bo ślisko, bo liście, bo ja mam dużą moc, bo ja mam wpizdylion koni i nie umiem jeździć. Znaczy nie umiem płynnie jeździć z taką dużą mocą, bo to jednak systemy kastrują strasznie, to dopiero widać w takich sytuacjach, jak się jedzie e, i włącza jakiś tryb rain takim mocnym motocyklem grubo powyżej stu pięćdziesięciu w stronę dwustu, to wtedy nagle się okazuje, że kurde, każde odkręcenie gazu to przytyka motocykl, no bo kontrola trakcji zaczyna działać. No i jesteśmy już na publicznym, prywatnym torze. Będziemy przejeżdżali koło Widmoringu, ale nie zaglądam, bo nie ma po co. Za dużo ludzi. I za dużo ludzi by wiedziało, gdzie to jest. To, to jest kolejna sprawa. Gdzieś tu musi być też yy, paliwo rozlane na tej drodze, bo jak pokonuję zakręt, to takie, takie są chwilowe takie zawahania koła. Jakby najeżdżał na coś śliskiego i chwytał. Jakbym najeżdżał na coś śliskiego. Poprawnie by było powiedzieć. Także ciuchy się na razie spisują i no generalnie dobrze się ubrałem. No, zresztą inaczej już teraz się nie ubieram, zawsze goreteksy, niezależnie jaka jest pogoda w zapowiedziach, to w prognozie to i tak zakładam goreteksy. Yy, także mam tutaj, mam znowu na sobie nowe, nowy zakup, czyli buty Alpine Stara, które no, sprawdzają się w tych warunkach, ponieważ są bardzo ciepłe, także w połączeniu z, ze skarpetą, z merynosem to jest w ogóle taka baja, że naprawdę.
Jest różnica, bo... Ale to i dobrze, bo te generalnie te C X-y to pasują mi bardzo, bo one są znowu na lato fajne. Bo nie jest w nich gorąco, a jednocześnie no mają Gore-Tex, więc wszystko jest, wszystko się zgadza. A, traktor. Nie dlatego, żebym tu się jakoś stresował, że go nie wyprzedzę, tylko traktor to zawsze jest wielka dla mnie nie, nie wiadoma. Czy tam ktoś widzi w tym lusterku, czy on ma w ogóle jakieś sprawne te światła, czy cokolwiek. O. Tak, to tak z uprzejmości mu, żeby myślał. A dlatego zatrąbiłem, żeby po prostu mnie zobaczył, bo nie miał lusterek ani nic. Także uważajcie, jak wyprzedzacie takie wolnobieżne pojazdy, bo to niestety, nie wiem, no, no to jest... Ci ludzie są po prostu trochę oderwani od rzeczywistości, ja nie mówię, że wszyscy, ale no większość. Takimi złomami, co jeździ, bo te nowoczesne to, to, to też są nowocześni rolnicy. Oni to tak trochę inaczej to, to życie znają, a ci tacy tradycyjni, starsi ludzie, to on jeszcze robił tam prawo jazdy, albo nawet nie ma, albo ma, no traktor i nic więcej mu nie jest potrzebne, on przecież tu jedzie tylko z pola na pole, on nie musi mieć świateł, on nie musi mieć nic, więc i tak samo też jedzie na drodze. Skoro nie ma lusterek, to, to niewiele widzi, no ale przecież może się obrócić, ale on się nie obróci, bo akurat w tym momencie to przecież tu nikt nie jeździ, to. Myślałem, że nic tu nie jeździ. Zaraz Gniezno. Królestwo Kazika. Tylko Kaziko, ja przez granicę tak tylko będę Gniezna, tylko tak dosłownie musnę, także opłaty nie będę wnosił. Tak po znajomości.
Niby pada, ale jest okej.
No, bywało gorzej, nie? Tylko dużo jest tych plam od, od paliwa, nie?
Ale już tak coraz częściej, nie? Tak jechaliśmy chyba tak...
Tak. Cały czas było takie obsrane, no.
Może ten sam.
<laughs> A to dużo stracił! Dużo stracił! Kurde, ale się fez rozpadało. No zobaczcie tą pogodę. Kurde, jaka masakra się zrobiła. Naprawdę, już teraz to nawet nie pada, tylko leje. I się zrobiło zimno na dodatek. Dobra, tu chwilę poczekam, no. Bo my skręcamy w lewo. Dobra, zaraz się zatrzymam. O, coś się chyba popsuło. Zaraz się zatrzymam na stacji. I to chyba skrócę tą drogę, bo nie ma co, bo to zobaczcie, kurde, jaki dym się zrobił. A tutaj są ekipa, Kamil na przykład ubrany w samej koszuli motocyklowej. Także no, tak trochę <laughs> nie w pogodę trafił z takim strojem.
Przed chwilą jak, <laughs> no nie przed chwilą, z pół godziny temu staliśmy na wahadle i Rafał do mnie mówi, o tak se kropi, nie jest tak źle. <laughs> I za chwilę jak kurde lujło, to tak bez przerwy pada, cały czas. I to tak mocno. Kurde no, całe pokrzyżowało nam plany ta pogoda. Naprawdę te prognozy to... To jest, to jest totalna loteria, totalna. To tyle razy, ile w ciągu tych kilku dni zmieniała się ta prognoza, to naprawdę, jak ja miałbym tak patrzeć, to... To w życiu do niczego by nie doszło. Do żadnego spotkania, bo zawsze byłoby źle. Jakbym, jakby mokro, nie? <laughs> Ledwo, ledwo pokropiło.
Ci kawę na ten bezpłatny prysznic. Jaką chcesz z mlekiem?
A nie, dziękuję. Nie, nie, nie chcę kawy. Piłem rano, wiesz, i ja, jak się teraz rozgrza, bardzo rozgrzeję, to mi będzie źle.
Ja powiem ci tak, ale na tacę to nie dałeś, nie?
Orzesz ty chuju.
<laughs> Co się stało tej? A, masz deszczówkę, to Kamil jest taki. No. Kamil? Masz coś, jakąś membranę pod spodem? Nie.
E, nie, nie mam, nie, dlatego
Górę.
Skórę!
tak, ja pojadę sobie za, zaraz na...
Słuchajcie! Tutaj za, kilo, za kilometr jest sklep Motobandy. Zapraszam po membranki. <laughs>
dziesięć procent zniżki dla wszystkich, nie, na wszystkich deszczóweczki.
Tu sto kilometr stąd.
Słuchaj, ci od tej prognozy w twoim telefonie, gdzie oni mieszkają?
Co?
Gdzie oni mieszkają ci od tej prognozy w twoim telefonie?
Właśnie, wiesz co, zastanawiam się, o co chodzi, nie?
Pogoda jest dokładnie taka, jak w prognozie było, nie?
Do dupy. <laughs> No, znaczy ja tutaj się zatrzymałem, bo tak naprawdę to, to... Tu się pożegnamy, bo potem nie ma gdzie, nie? Co, spadasz?
A tak, tak, no, ale miło było tam się przejechać.
Trzymaj się, Kamil. Dzięki.
Ja, ja ten jestem przyzwyczajony do jazdy w deszczu, więc mi to nie robi.
No to jedziesz tutaj, tak? Do firmy?
Tak, no się prze, przebiorę się.
No dobra, proszę państwa. Część już się rozjechała do domów. Część jeszcze tu pije herbatkę.
Telefon zamów?
Nie, tylko wiesz co, jakbym chciał, jak chcę go wsadzić do tego etui takiego dodatkowego, to i tak suchego muszę wsadzić, nie?
No, no, no.
Nie, on jest, to jest ten not i on jest chlapo odporny także.
Tak mówię.
No nie, już nie pierwszy raz przechodzi takie katusze. Ale wiesz, wolałbym, żeby się nie spierdolił. Granicy nie chcę przekroczyć. No dobrze, drodzy państwo, fajnie było, ale spierdalamy. Ja se pojadę przez Biedrusko. Kto jedzie ze mną?
Namówiłeś mnie.
Ty? Biedrusko?
A potem Biedrusko, gdzie dalej jedziesz?
Ja Biedrusko i pie...
Czy skręcasz na Biedrusko tą trasą, nie?
No ja na Piątkowo jadę. No.
To czekamy na następne, nie?
Słucham?
Czekamy na następne.
A, no! <laughs>
Ale nie tutaj.
Trzymaj się. Cześć. Yy, no tu Biedrusko i na Piątkowo. W stronę Piątkowa.